Pokaz naukowy. Pokaz naukowy to historia opowiedziana za pomocą doświadczeń.
I jak w każdej historii dobrze jest od czegoś zacząć, od jakiegoś zarysowania akcji, więc wszyscy wyciągamy ręce przed siebie. Śmiało, wszyscy, wszyscy, wszyscy przed siebie, kciukami do góry. Kciuki to te najkrótsze zazwyczaj, najgrubsze, paluchy. Kciuki są u góry, obracamy kciukami na dół. Krzyżujemy ręce, rozczapiżamy paluchy i zaplatamy wszystkie mocno ze sobą. I teraz ruszamy małym palcem lewej ręki. Trzeba się przez chwilę zastanowić, która właściwie jest lewa, która jest prawa, przecież siedzę tu już którąś godzinę, ale po chwili mózg sobie przypomina, to jest mały palec lewej ręki, a umiem nim ruszyć. To teraz wskazującym prawej ręki. Powinno być odrobinę łatwiej, bo mózg dopiero co sobie przypomniał, która jest która. Ale najtrudniejsze dzieje się teraz. Prostujemy kciuki i te kciuki obracamy do góry. I mamy pierwszy jakiś taki konflikt na relacji, nie wiem, aż może zasłoniło. Ręce są do góry, tak? Kciuki też są do góry. Kciuki obracam na dół, krzyżuję ręce, rozczapiżam, zaplatam. Teraz przynajmniej część z was powinna się zastanowić, on dał prawą rękę nad lewą, czy lewą rękę nad prawą? Okazuje się, że nie ma znaczenia. Ważne jest coś zupełnie innego. Ruszam małym palcem, lewym małym palcem, wskazującym palcem prawym, prostuję kciuki, a następnie kciuki obracam do góry. Nasz mózg często wybiera, przebiera w informacjach, które do niego docierają i kiedy skupiamy się na jakiejś czynności, możemy nie zauważyć najważniejszej części doświadczenia. To jest najważniejsza część doświadczenia. Kiedy moje ręce już nie są splecione, kiedy poprawiam sobie statyw od mikrofonu i wracam w zupełnie innym splocie niż wy wszyscy. I ja mogę, a wy nie.
Pokazami naukowymi zajmujemy się od paru lat, od kilku lat i nieustannie towarzyszy nam pytanie, czym właściwie one są, czym się różnią od spektaklu, od wystąpienia publicznego, od warsztatu naukowego. Uknuliśmy sobie taką teorię, że dla nas pokaz naukowy to historia opowiedziana za pomocą doświadczeń naukowych czy aktywności.
A kto może być odbiorcą takiego pokazu naukowego? No, okazuje się, że tak naprawdę każdy. Każdy. To może być dziecko razem z drugim dzieckiem, które przyszło z trzecim dzieckiem, to może być dziecko, które przyszło z rodzicami, to mogą być rodzice, czy znajomi rodziców na jakiejś imprezie firmowej na przykład. Nie ma znaczenia. Ważne jest, żebyśmy to my, kiedy przygotowujemy taki pokaz, kiedy tworzymy jego scenariusz, mieli w głowie odpowiedź na trzy ważne pytania. Komu będę mówił?
O czym będę mówił i po co właściwie będę mówił. Dopiero potem pojawia się jak. Jak.
I temat, czyli o czym taki pokaz, o czym taka prezentacja naukowa może być. Okazuje się, że zwykle kojarzymy to z jakąś fizyką, chemią, z konkretnym słowem aerodynamika, albo <clears throat> bardziej ograniczając, strumień powietrza. Może być elektrostatyka, może być chemia, może coś bardziej skomplikowanego, na przykład Tomek dziś rano jeszcze robił pokaz o sekretnym życiu roślin, tajemniczym życiu roślin w Poznaniu.
Jeszcze godzinę temu w trasie byłem.
Moim ulubionym tematem, jednym z ulubionych są śmieci. Pokaz o segregowaniu śmieci też da się. Da się i stąd jedno z ulubionych doświadczeń.
W każdym duecie jest takie doświadczenie. Takie doświadczenie, kiedy już nie wiadomo, co zrobić w jakimś pokazie, kiedy scenariusz się nie klei, nie wiemy absolutnie, co zrobić. I Paweł zazwyczaj ma w tamtedy takie... Co? Co? Drzewo z gazety. I za każdym razem. Drzewo z gazety. Nie, to jeszcze nie koniec, spokojnie. Wielkanoc idzie, zapamiętajcie.
Albo rakieta.
Drzewo z gazety. Drzewo z gazety.
No tak, może być to drzewo z gazety, przykłady można mnożyć. Natomiast jak zwykle oglądamy pokazy naukowe w Polsce czy za granicą, zdarzyło nam się to już wielokrotnie, one zwykle są podobne, czyli bierzemy ciekły azot, suchy lód, jakieś mikstury, przelewamy to jedno do drugiego i w rezultacie wszystkie te pokazy to zbiór doświadczeń z niskimi temperaturami, wszystkie dosyć podobne. Co zrobić, żeby mogło to być coś innego?
No bo nie oszukujmy się, to nie jest tak, że to wszystko jest złe, a my dwaj nagle odkryliśmy ten jeden słuszny i że robimy wszystko najlepiej, jakby się dało. Wiele tych pokazów jest bardzo dobrych, ma bardzo dobrze wykonane doświadczenia. One są pięknie zaprezentowane, mają przekaz merytoryczny, są dobrze ograne. Ale często jest tak, że merytoryka gdzieś ucieka. Gdzieś ucieka, skupiamy się bardziej na tym, że coś wybuchło, coś błysnęło, coś się zadziało, ale po pokazie tak w sumie się zastanawiamy i o czym to było właściwie? I naszym zdaniem, wydaje mi się, że historia, opowiedziana historia wewnątrz pokazu właśnie jest tym, co sprawia, że ten pokaz może gdzieś tam bardziej zostać zapamiętany. Jeżeli jesteśmy już przy Poznaniu, A właściwie wróciliśmy. Dzisiaj opowiadałem dzieciakom o tym, jak różne rośliny radzą sobie z życiem i na przykład jak kwiaty radzą sobie z życiem razem z pszczołami. I wykonałem nawet kwiatek własnoręcznie.
Ładny.
Ale to nie jest clue doświadczenia, bo niektóre kwiaty pomagają pszczołom znaleźć swój ten najbardziej smakowity dla nich środek, odpowiednio dobierając barwy, barwy, których my nie widzimy, a które pszczoły mogą zobaczyć, ponieważ widzą również światło ultrafioletowe. I jeżeli oświetlimy coś tym światłem, to kwiatek, który dla nas wydawał się całkiem atrakcyjnym, różowym kwiatkiem z niebieskim środkiem, może okazać się dużo ciekawszy dla takiego owada. Bo prawda jest taka, że nie wiem, czy wiecie, ale każda pszczoła, Pawełku, każda pszczoła, ona po prostu kocha te wszystkie kwiaty. I ona je kocha. I nieważne, czy ten kwiat świeci w UV, czy nie świeci. Ważne jest, żeby się odnalazły.
I w takim pokazie naukowym, jeżeli już mamy ten temat, niech to będą kwiaty, niech to będą pszczoły, niech to będą fraktale, machiny oblężnicze, mogą być najróżniejsze tematy. Ważne, żeby też była energia. Zaczynamy tak naprawdę pokaz nie w momencie, w którym zaczęliśmy, tylko wcześniej. Gdy witamy się z publicznością, gdy dzieciaki wchodzą, przybijają piątki.
Tu nam nie pozwolili.
Ale pytamy się, skąd przyjechali, jak się dzisiaj czują. O, tu widzę, że są uśmiechy, więc jeszcze energia jest. I warto, żeby dbać o tą energię cały czas. Zaczęliśmy od czegoś na rozruszanie się państwa, później była jakaś wartość merytoryczna, następnie doświadczenie, no według mnie bardzo dobre, natomiast w pewnym momencie ta energia znowu zaczyna przysiadać, więc zacznijmy kolejne doświadczenie. Uwaga! Wyciągamy prawą rękę do przodu, lewą rękę do przodu i łączymy je gdzieś pomiędzy. Zapoznamy się teraz z tarciem. Jedna powierzchnia trze o drugą. Zaczyna robić się ciepło. O, zwykła, prosta aktywność, ale jeżeli ją rozwiniemy, bo przecież tarcie zależy chociażby od szybkości trących powierzchni, albo od siły, z jaką naciskamy, i już czujemy trochę więcej ciepła na naszych dłoniach. I tak, rozgrzani, a jeszcze dodatkowo rozgrzani podczas pokazu.
Fabularyzacja. Fabularyzacja, narracja jest czymś, co spaja naszą historię w tym naszym pokazie. Bo tak jak w dobrym filmie czy w dobrym serialu jest jakiś początek akcji, jest jakieś zawiązanie, rozbudowanie, są jakieś zwroty, jest coś, co sprawia, że faktycznie chce nam się to oglądać, chce nam się tego słuchać dalej, jesteśmy ciekawi, co za chwilę się wydarzy. I z narracją jest tak, że różne doświadczenia, nawet czasem jedno i to samo doświadczenie można ubrać w różne narracje.
Moi drodzy, klasyczne doświadczenie. Tomek wykonywał je już setki razy. Szklanka, z drugiej strony obciążenie, sznurek. Uwaga, pierwszy raz doświadczenie bez mówienia. Ograne przez Tomka ciszą. Jest, jest. Słuchajcie, cisza czasem w doświadczeniach bardzo, bardzo pomaga skupić uwagę na danym elemencie. Ale możemy przecież jeszcze inaczej ograć to doświadczenie. To samo doświadczenie. Tomek w tym momencie może nie do końca wie, co robi. Pierwszy raz dzisiaj ten sznurek akurat wykorzystał do tego doświadczenia. Właściwie to też jest szklanka, którą tym razem nie udało mu się stłuc, bo poprzednia przeźroczysta, no niestety wylądowała jednak na podłodze. Nie wiem, dasz radę? No spróbuj, spróbuj, chociaż raz. Musisz puścić obciążenie, tak? Musisz puścić obciążenie i wtedy... Tak, no to puść. Doświadczenie, które po prostu ograne jest na nie do końca mi wyszło. Czasem też taki element humorystyczny gdzieś nam się w pokazie może przydać. Spróbujmy jeszcze raz. Proszę Państwa, przed Wami Tomasz Ruszkowski ze swoją nieodłączną szklanką z obciążeniem. I oto po raz pierwszy dziś wieczorem zobaczycie niesamowitą szklankę na sznurku. Uwaga! Werble. Za małe werble, jeszcze raz, uwaga. Werble. Porządnie i werble. Ha, brawa! Tomasz i jego szklanka. Taki przykład nazywamy graniem na showmana. On jest dużo lepszy w tym ode mnie i czasem lubi się popisywać.
Bohaterowie. W każdym pokazie dobrze, jeżeli czasem pojawi się jakiś bohater. Nim może być dziedzina nauki, w której akurat się obracamy.
Może to być też jeden z nas, jeżeli na przykład wyczeszemy brodę albo doczepimy Pawłowi pelerynę. To może być również jakiś rekwizyt. I nam bardzo często towarzyszy Stefan. Stefan jest kaczką, która nawet nie piszczy, ale zdarza się tak, że dzieci bardziej pamiętają jego imię niż nasze. I to jest taki rekwizyt, który zaczął żyć i nie może przestać, bo jak go nie zabierzemy, to pytają, gdzie jest Stefan? Gdzie jest Stefan? Gdzie jest Stefan?
Przyjeżdżamy po raz kolejny w dane miejsce i... A dlaczego tym razem nie było Stefana? Bo nie pasował nam do tego pokazu. To może zróbcie następnym razem tak, żeby jednak Stefan się pojawił. Może przecież w tym pokazie gdzieś też nam towarzyszyć. No dobrze, ale nie pokazałeś swojej kaczki.
Bo czasem jak nie jeździ z nami Stefan, to jeździ z nami ona. Ale sukcesem Stefana jest to, że został zapamiętany. To znaczy, że jako rekwizyt odniósł swój sukces, bo dzieci go pamiętają, dorośli go pamiętają, nasi znajomi go pamiętają. Może nas też zapamiętają.
Dobrze, gdyby do danej historii były takie elementy, które gdzieś sprawdzają się w naszym życiu codziennym. Jeżeli słyszymy o czymś, co jest dla nas abstrakcją, o elektronach, słyszeliśmy przed chwilą o przepływie ładunków elektrycznych podczas prądu, być może nie jest to dla nas od tak jasne, ale jeżeli odniesiemy się do takich codziennych rzeczy, sytuacji. Przecież nie każdy z was ma pompę próżniową w domu, ale każdy spotkał się z zassaną nakrętką w słoiku w kuchni. Nie każdy z was prawdopodobnie eksperymentował z matematyką, ale być może matematyka kryje się również w waszej kuchni.
Bo na przykład jedliście zupę fraktalówkę z gotowanych fraktali, takich białych albo zielonych czasem.
Zielone to zapiekane z serem, tak, to zwykle
Ale fraktale ogólnie są bardzo smaczne, te roślinne. Fajnie jest, jeżeli taki rekwizyt możemy znaleźć w domu na przykład i w jakiś sposób go wykorzystać.
niekoniecznie w domu. Możemy eksperymentować z różnymi najróżniejszymi rzeczami w barze, w szkole, gdziekolwiek się nie znajdziemy. Eksperymenty naukowe czy pokazy naukowe nie są tylko dla dzieci.
Nie, absolutnie. I mamy dla was jeszcze jeden rekwizyt, z którym również... O, ten. Z nim też wiąże się jakaś historia. I żeby tą historię zrozumieć, musicie się w nią wsłuchać. Czy płynęliście kiedyś statkiem? Takim, ale nie takim małym, nie takim kutrem na dorsze po Bałtyku, tylko takim dużym fest statkiem, co to i samochody pakują, i ludzi pakują, taki promem to się chyba nazywa.
Płynęliście. Nie płynęliście. Przepłyńcie się. Ci, którzy nie płynęli, a ci, którzy już płynęli, jeszcze raz. Ja miałem okazję płynąć takim dużym promem przez kanał La Manche, przeprawić się z Francji do Wielkiej Brytanii. Spędziłem około tygodnia w Normandii, czekałem po prostu na ten jeden rejs, bo ja po prostu nie mogłem się doczekać tego, jak wejdę na ten wielki statek, przeprawię się przez ten wielki kanał i będę to wszystko podziwiał. I tak naprawdę te ostatnie dni pobytu to już było tylko odliczanie do tego, kiedy skończy się już ten pobyt we Francji i będzie można wsiąść na ten prom i popłynąć, przepłynąć. No i następuje ten dzień, w którym mamy płynąć i jest mgła. Mówiąc mgła, mam na myśli mgła. Taka mgła, że ktoś wsadza mnie do tak... Nie, jeszcze nie angielska, francuska mgła. Ktoś mnie wsadza do taksówki, ktoś mnie gdzieś zawozi i mówi, że to jest port. Ktoś inny każe mi złapać poręcz i mówi, że po tych schodach to nie do nieba, bo nie widzę gdzie, ale że na ten prom właśnie. Więc to jest zawód. To jest coś, na co czekaliście i czekaliście i wchodzicie po prostu po omacku na ten statek. Nie widać absolutnie nic. I wtedy okazuje się, że taki rejs ma swoje inne walory. Zamknijcie oczy. Ja wiem, to wymaga wielkiego zaufania. Szczególnie jeżeli dwóch facetów od pokazu stoi na scenie i coś kombinują. Ale zamknijcie oczy i wczujcie się w tą sytuację, gdzie absolutnie nic nie widać. I okazuje się, że rejs zaczyna dostarczać innych różnych rzeczy. Najpierw zaczynacie wsłuchiwać się w szum fal. Bo przecież to was otacza ze wszystkich stron. Coś, na co mogliście nie zwrócić normalnie uwagi. Sam statek, on wydaje całą masę dźwięków. Ten silnik diesla, on tak klekocze, tak klekocze, tak klekocze, tak klekocze. I to wszystko czuć można, te dźwięki. Im bardziej oddalacie się od nabrzeża, tym więcej rybitw, jakiś mew, tam gdzieś coś skrzeczy. To wszystko daje taki piękny koncert, ale to jest bardzo ruchliwy kanał, więc takim najbardziej spektakularnym dźwiękiem z tych wszystkich w tym mgle jest dźwięk takiej syreny okrętowej. Takiego dźwięku, który, wiecie, jeden statek ostrzega się przed drugim statkiem, kiedy coś się zbliża w takiej potężnej mgle. To nie jest coś, czego byście doświadczyli w taki słoneczny dzień.
Brzmiałaby tak samo. Brzmiałaby tak samo, ale zupełnie inaczej byście ją odebrali.
Pokaz naukowy to historia opowiedziana przy pomocy doświadczeń. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.